Kulo, maniak, kulomaniakę.
Kulo makake, kulo makako makake, machaka laka shaka, mocha la faka laka moko shaka, langa janga manga, langa janga manga.
Mówię!
Hej, cześć, was z tej strony skończyłem nowy odcinek z Happy Wheels. Dzisiaj zaczynamy z levelem Neskot zabij Hitlera od Waxro siedemset sześćdziesiąt dwa. Zobaczymy, co to będzie. Witaj, to moja pierwsza mapka. No, nie brzmi jakoś zachęcająco, tak ci szczerze powiem. O co tutaj chodziło? Nie rozumiem. Neskot Nuda jedenaście się ma. Gdzie to moja mapa serii Nuda? Tak w pierwszej mapce, w której walczy z kiblem. Jeśli jest za krótka, to powiedz na odcinku, to przedłużę. Przedłużę znaczy się. Sorry, strażnicy, okej, strażnicy już mnie zabili. Na samym początku już mnie strażnicy zabili, no. Jakie chamstwo po prostu. Okej. Próbujemy jeszcze raz, próbujemy, dobra, tym razem tylko dupa. O Jezu, tam jest więcej mieczy niż przypuszczałem, że tam jest więcej mieczy. O, o! Ale po co, że się wbijał w te miecze jeszcze, no? Przecież bo nie było... Aaaa! O, popchnij, nie popchnąłeś, no szkoda trochę, bardzo szkoda. O, przeskocz lub zabij wieżę kiblową. Przeskoczę ją, przeskoczę, ja przeskoczę wieżę. Aaaa! Prawie mi się udało przeskoczyć. Nie wbijaj sobie tego w dupę, no i po co? Po co? Ale jak ładnie, ty widzieliście, trochę ten miecz mi pomaga, jakby nie patrzeć, trochę, trochę się drze też ten ziomek, ale to nic. O, mieliśmy przez chwilę ogon, piękny, mały ogon, malutki, piękniutki ogonek, ale no niestety już go nie mamy, no. No nie gadaj, że, że muszę do tyłu skakać, żeby przeskoczyć Neskota, no. Czy tam Elevena, nie wiem, co, kto to był. Dajesz. Jest. Jest. O, je ma! Już myślałem, że będzie, ale nie było. trzy, dwa, jeden, zero i... Jo! Nie, dobra, tutaj nie ma szans przeskoczyć, muszę przez Elevena przeskoczyć. Niestety, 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 ale tak już chciał twórca tej mapy. A, kuźwa! O! Jest! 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 Idealnie, idealnie po prostu. <gasps> Wow! O! Cholera, cholera. A! Nie! Nie! Żyję, co prawda ciągle, ciągle, co prawda żyję jakoś. Jest już trzeciego miecza. Nie! Kuźwa! Ja pierdzielę! Czy tam już jest koniec? Czy tam już jest meta? Przestań się kuźwa drzeć, ja pierdzielę. Przestań. Dziękuję. Dziękuję, kochany jesteś, naprawdę. Dziękuję, jesteś bardzo kochany, tak. Aha. Jest, jest, jest! Nie, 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 kuźwa, za daleko poleciał debil, za daleko poleciał. Jak tym razem mi się uda przejść tego levela, bo zabiję się na jakimś kiblu, to kończę to. I tyle, kończę ten level w sensie, no. W końcu, ja pierdzielę, w końcu! Oh.
Dobra, okej, dajemy tutaj trójeczkę za, za stopnie, za tyle kiblów, kuźwa, po drodze, za brak miejsca pomiędzy tymi kiblami. Dajemy trójeczkę. Neskot Basketball, Barbecue Chicken, okej, są dwa błędy, mianowicie piłka czasami przelatuje przez ciebie i nie da rady jej złapać oraz nie wiedziałem, jak ustawić łańcuchy się, żeby się nie ruszały. Okej, za chwilę zobaczymy, co to będzie. Za chwilę zobaczymy, co to będzie. Okej, ale... Um, um, okej, poczekajcie, ja chcę od początku, tak będzie szybciej. Okej, znowu od początku dajesz, panie, dobrze, nie...
Znowu od początku dajesz, panie, dobrze. Nie, znowu od początku dajesz, panie, dobrze. No, znowu dobrze, znowu, znowu źle. Dobra, znowu źle, znowu źle, znowu źle. Uh!
Jest! Fuck yeah! Fuck yeah, that's how we do it! That's how we do it, motherfucker! How that, that's how we do it, motherfucker! Ah! Jest impossible od Mega Miko cztery cztery zero cztery cztery, a znaczy zero zero cztery. Bądź wyrozumiały, to moja pierwsza mapka. Dobrze, będę wyrozumiały, to twoja pierwsza mapka. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bra, pozdro znaczy się, tu nie ma nic ciekawego. Zaraz zobaczymy, czy tam nie ma nic ciekawego. Zaraz zobaczymy, ja jestem naprawdę ciekawy. <gasps> Wow, miałeś rację. Au, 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 tam jest ze dwieście harpunów. Tam jest ze dwieście harpunów, excuse moi, tam jest ze dwie... Ście harpunów. I a! Prawie. Zawsze trafia wtedy, kiedy nie powie... Jest! Jest, pięknie, subcia, subcia, dupcia. Jest! Jest! Jest, jest, jest! Pięknie, idealnie, piąteczka, lecimy z następnym. O kurde, co ja... O, dodałem do favorites, ja nawet nie wiedziałem, że się da. Neskot Meteoran. O, to może być coś ciekawego, witaj Neskocie, o to ja, to ja, to ja, to ja, to ja! Ale dlaczego mam takie żółte włosy, nie było pomarańczowych? No dobra, okej. Kasztanowych znaczy się, sorry. Sorry, bo ja mam kasztanowy kolor włosów, przecież nie. Nie rudy, tylko kasztanowe, pamiętajcie, kasztanowe to wielka różnica, oczywiście, tak, tak, tak. Neskotowe arbuzy Angela! E, Angela mn. Angela mn. Okej! To jest niemożliwe, no masz rację, że to jest niemożliwe do przejścia, chyba że... Nie, nie, nie mogę wybrać innej postaci, więc tak, masz rację, że to jest niemożliwe do przejścia, masz rację. Adventure! Neskot Adventure dziewięć od Harry trzy trzy jeden, jeden trzy trzy jeden, sorry. Witaj na zie... zielonym levelu, czyli na takim łatwym, bo zazwyczaj jest zielony to taki, wiecie, taki jest po prostu, jest po prostu zielony, tak? W sensie taki zielony dla zielo, dla, dla, zielon, dla zielonkawych, dla takich, którzy dopiero zaczynają, prawda? Więc no właśnie, więc no, tak samo jest taka górka dla zielonych, na przykład jak się chce na nartach pojeździć, bo to jest po prostu taka, wiecie, dla początkujących, o. To jest mapa, to jest dla, mapa dla... Ała, mapa, ała! Jezu, ty, excuse moi, ja nawet nie byłem gotowa, tu dwieście poleciało na mnie! Z tych, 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 tych. Au, au, au. Okej, czy ja już wygrałem? Czy ja już wygrałem? Czy to już do końca doleciało? Tutaj te nogi? Tak, doleciały do końca. Wow! That's how you do it. Neskot Troll od A D X X X X X X X. Ten wybuch potrzebny. Powiadasz, że potrzebny. Nie dało się bez niego. Komitet powitalny. Okej, czy... E, poczekajcie, bo nie jestem dokładnie pewien.
Okej, teraz dałem radę. Komitet powitalny. Nie ma komitetu powitalnego, dobrze! Dobrze, to to ja rozumiem, to to ja rozumiem, kochani, to to ja rozumiem. Taki komitet powitalny to ja rozumiem, naprawdę. Au! I to bolało praktycznie, można powiedzieć, że bolało, a ja chociaż nic nie poczułem. Teraz impossible. Impossible. Ej, dziwne, że impossible, ja nawet nie trzymałem klawisza do przodu. To... Pewnie na początku nie jechałeś do tyłu. Nie, nie jechałem do tyłu, bo zapomniałem pojechać do tyłu, naprawdę. Nie zgi... Neskot Tivolt od Afryka. Mój pierwszy level, więc nie znam mechaniki dobrze. Tyle błędów w jednym zdaniu dawno nie widziałem, naprawdę. Okej, dobra, jedziemy co prawda rowerkiem, bo nie, nie wiedziałem, jaką postać wybrać, ale już teraz wiem. Okej, za chwilę zobaczymy. To jest w ogóle, to jest ogólnie ballfall, znaczy, no ballfall, tak, tak to chyba nazw nazwać można, tak mi się wydaje. Pięknie się przeturlałeś, pięknie się pani przeturlałeś, przepięknie po prostu, idealnie, tylko że teraz utknąłeś, nie wiem, czy to widzisz, ale nie, jednak nie, dobra, jest jednak idealnie. Z tego co widziałem, synek chyba poleciał tak po prostu, tak, on już wygrał, dobra, synek już wygrał, okej, nieważne, więc jeżeli tym nawet przegram, to i tak już wygrałem, więc możemy powiedzieć, że jest super. No dajesz, panie, dajesz. Ja wiem, że dasz radę. On twerkuje, on twerkuje, on nie, nie ma bata. Twerkujący tatusiek, to jest, ta, to jest, to jest nazwa na ten odcinek, to jest twerkujący tatusiek. Twerkujący, kurde, tatusiek. Dobra, musimy powtórzyć, bo chyba mi się nie uda, wiecie. Synek jakby co wygrał, więc jakby co to już wygraną mamy w kieszeni. Au. Okej, e, tak, mm, to może jednak wybiorę tego, co na to, może to będzie dobry pomysł, no, tak mi się wydaje. Tak mi się, kurde, wydaje, że to jest idealny pomysł, naprawdę. To jest po prostu pomysł, pomysł genialny nad genialnymi pomysłami, pomysłami, słami, pomysłami. Po prostu, no naprawdę. O, wygrałem! Proszę bardzo, level genialny. Lecimy z następnym i pozdrawiam cię bardzo, Afryka. Neskot zrób ludzia od Hardcore zero zero siedem. No zobaczymy, no. Dobra, zrobimy sobie blady emo Chińczyka spalenie. Za, za, dajmy spaleńca, dlaczego nie? Dajmy sobie spaleńca, będzie fajnie, będzie śmiesznie. Oczy! Oczy Chińczyka. Okej, już mi samo automatycznie wpadło do Chińczyka, więc nie miałem dużego wyboru. Okej. Usta. Usta, dajmy sobie pełny uśmiech. O, chyba się jednak nie uda. A jednak się uda. Pełny uśmiech. Pełny uśmiech, kochani. Włosy neskotowe, neskocia, nie, neskotki i rokes. E, takie fajne, dajmy sobie neskotowe, co wy na to? Neskotowe włosy dajmy sobie, tak, neskotowe włosy. Dlaczego by niby nie zaszaleć? Brwi, tak, niech będą monobrew. Monobrew, dlaczego nie? Jaki piękny, normalnie wyglądający troszeczkę jak ja! Tylko że ja nie mam monobrwi i nie jestem czarny, cały czarny, taki jak jedno dziecko się urodziło gdzieś tam w Afryce. Nie wiem, czy to fake, czy to nie fake, ale się urodziło takie mega, mega czarne. Nie wiem, pewnie fake. Neskot nietypowe od Happy Wheeler. I pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Happy Wheeler i Hardcore. To jest nietypowe impossible, powiadasz? Postanowiłem stworzyć coś dla ciebie tak po prostu. Nie robiłem tego długo, ale się starałem. Okej, więc skoro się starałeś, to zobaczymy. Skoro to jest impossible, tam widzę ananasa, okej, okej, widzę, że już o coś tutaj chodzi, okej, widzę, widzę, dobrze. Okej. Obróciłem się o trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła mojej własnej osi. O, widzicie, jak to zrobiłem? Popatrzcie, popatrzcie, znowu mi się może uda. Nie, już chyba się drugi raz nie uda, wiecie. A, żyję! Ż- żyję! To jest yy, najważniejsze teraz tor przeszkód, tor przeszkód.
A, jest, wygrałem! Dziękuję bardzo za level, był genialny, był genialny Neskot Way od Watermelonek. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Watermelonek, Watermelonek. Level po polsku i dla Neskota na starcie, patrz do góry. Okej, patrz do góry, patrzę do góry, patrzę do góry. Jeżeli nie przejdziesz, zdematerializujemy cię. Okej. Okay. Będziemy to testować, rób więc wszystko tak dobrze, jak tylko umiesz. Pozdro Neskot. Tek jeden, te, test jeden, grzebień. Grzebień mi w ogóle nie straszny, naprawdę mi się udało. Trudno jest stracić synka, ignoruj. Okej, test trzeci, drill through. Okej, Coca-Cola, proszę, dziękuję. Ty to czy to jest mina? Nie, synku, to nie jest mina, to nie jest, to jest kupa, synku. Ała. Ostatni test oczywiście musiałem przegrać, bo się zagapiłem na kupę. Okej, jedź do przodu, mówię. Panie. Panie, nie rób sobie żartów ze mnie, naprawdę, jedź do przodu. Mówię, jedź do przodu przecież! Jedź! No jedź! Ale gówno! Jedź! Jedź! Dobrze! That's how we do it. That's how... Uh! Ała! To bolało. Au, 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 au! Leć, synku, leć. Okej, akurat ty musiałeś przelecieć minę, no. Po prostu, po prostu dziękuję ci bardzo za pomoc. Jest! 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 Okej, teraz się nie zdematerializujemy, proszę o ocenę zgodną z, z czymś tam. Master Paczek, złap pieniądze. Złap pieniądze, znaczy się, okej, ja złapię pieniądze, zobaczysz, że ja złapię pieniądze, popatrz. Ała, dobra, może mi się nie uda, ale ty, ale fajny, fajny pomysł na level. Fajny pomysł na level, takiego levela jeszcze nie widziałem w tej grze. Naprawdę, to jest coś nowego, bo nie gram ogólnie w te levele zrobione przez ludzi, ale wygrałem, to jest najważniejsze, wygrałem! Genialny pomysł na level, po prostu genialny pomysł na level. Neskot, pierwsza mapa, Tomaszowe Fan Mapsy. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Tomaszowe Fan Mapsy. Zobaczymy, co tutaj będzie. Secret. No, niespodziewanka, zobaczymy w niespodziewankę, co będzie w niespodziewance. Tam jest czarny kot, tam jest czarny kot, tu jest sześć pieniążków, siedem pieniążków, sorry. Nie, cztery, pięć, sześć, sześć pieniążków. Megi, to ty? To ty robisz? Co ty robisz? Co ty tutaj robisz? Chyba powinno być, tak mi się wydaje, nie jestem dokładnie pewien, ale ja bym to tak rozumiał. Ja bym to tak rozumiał, tam jest siódmy pieniążek. Czy mi się uda go zebrać? Czy mi się uda go zebrać? Czy to jest tylko jakiś troll? Że się go nie uda... Aaaa, udało mi się, ale poczekajcie, ja pójdę jeszcze raz, zobaczymy sobie, poczekajcie, wejdę wąs tą myszką. Okej, to jest pierwsza mapka. Okej, to już wiem. Jakby sobie na tyle jest secret, spodoba ci się na sto procent? Tak, spodobał mi się, żebyś wiedział, że mi się spodobał. Tak, tak. Tak, tak. Oby tak dalej. Oby tak dalej, kurde. O, yeah! Kulomaniak! Kulomaniak! Kulomaniakę.
Kulo makake, kulo makako makake, machaka laka shaka, mocha la faka laka moko choko, langa janga manga, langa janga manga, langa janga manga, anga ranga bunga mungu, angu jongo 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 jongo.
Mówię.
Pojedziemy sobie dołem? Nie, ja wolę górą. Wiecie, ja wolę górą. Zobaczcie, że mi się uda górą. Popatrzcie, popatrzcie. Nie, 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 w drugą stronę, panie. Okej, teraz się udało. Pięknie! Pięknie! Dasz radę! Jasne, że dam radę, kurde, jak ja bym nie dał rady? Naprawdę, wierzę w to, że ja bym nie dał rady. Illuminator! Proszę nie stracić głowy. Nie straciłem głowy, nie straciłem!
Głowy! Lecimy z piąteczką i następnym levelem Neskot i Przyjaciele od Wasek jeden dwa jeden. Neskot i Przyjaciele, ja nie mam przyjaciół, wam to tyle razy mówiłem. Niespodziewanka na tyle, ja chcę pewnie niespodziewankę, ja chcę niespodziewankę, ja chcę niespodziewankę, ja chcę niespodziewankę, co to będzie, to jest impossible z tego co ała widzę. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, spróbujemy jeszcze raz, ja wiem, że mi się to uda, ja wiem, że mi się to uda. Ja po prostu, ja w to wierzę. Ja w to wierzę. Chyba dupa u człowieka jest bardziej wrażliwa niż myślałem. Okej, wiecie co, ja pójdę lep lepiej, lepiej tutaj o, przez, przez ten... Ała, dlaczego? Aj, prawie żem to zrobił, prawie żem to zrobił normalnie. Odbicie w skoku normalnie, rzadko kiedy się udaje, ale jednak udaje się na, dla, dla prawdziwych hardkorów, naprawdę. Dla prawdziwych hardkorów się udaje, uwierzcie mi, tak. To jest właśnie to. Okej, udało się, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Ale jakie patrzcie! O, tutaj akurat to przez to można przejść, okej. Opa, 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 okej, tylko noga mi odpadła trochę, to źle. A, jest! Wygrałem! Wygrałem ten level, genialny level, wygrałem. Neskot, dziwna sprawa, bo to właśnie sto, ta mapa ma w sobie dwa ukryte easter eggi. Dwa ukryte, pewnie jeden na tyle, czyż nie? Niech zgadnę. Nie, jednak nie. Uuu, to jest coś dziwnego. Oj tak, to jest coś dziwnego. Oj, to jest coś mega, kurde, dziwnego, że tam nie było easter egga na tyle. Cholera. Okej, nie doskoczyłem niestety. Okej, teraz doskoczyłem, fuck yeah. That's, that's how we do it. That's how we do it. Okej. Tak podobało się, żeby ja przeleciałem przez praktycznie cały level, więc nie było źle, jakby nie patrzeć. I tym levelem, w tym levelu kończymy wasz odcinek, znaczy nasz odcinek, jakby nie patrzeć. Na razie, cześć, trzymajcie się, pa, i widzimy się w następnym odcinku. Mam, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie w górę, jeżeli nie, to też zostawcie w górę i komentarz. Na razie, trzymajcie się, pa, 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 pa. Psz.